Jaki ładny sygnał. Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, w tą piękną wiosenną porę. Witam Was serdecznie z dzikich jurajskich skał. Dziś na dzikich jurajskich skałach mam zamiar znaleźć ślady działań partyzantów, dokładnie batalionów chłopskich, którzy tutaj urzędowali. Czy mi się to uda? Nie wiem. Prócz działań batalionów chłopskich i ptoków, które może jakieś obrączki zgubiły, działy się tu w przeszłości różne rzeczy. Średniowiecze, przed średniowieczem jakiś okres wpływów rzymskich i tak dalej, i tak dalej. Czy wtedy coś ci ludzie zgubili? Z całą pewnością. Czy ja to znajdę? Nie wiem. Zobaczymy. Dzisiaj taki lekko treningowy znowu dzień, więc jestem ubrany na lekko treningowo. Do tego moja pukeltasza i wyruszam w teren. Także zapraszam Was serdecznie na wędrówkę w pięknych okolicach dzikich skał i w pięknej wiosennej pogodzie. Wziąłem czołówkę z sobą, jakbym tak wypatrzał jakąś dziurę, to trzeba tam wliść. Wziąłem też bluzę, żeby mi było łatwiej włazić. Teraz pająki chyba bardziej mocniej urzędują, więc nie chciałbym w takim krótkim rękawku włazić w miejsce, gdzie siedzą takie kosmate jurajskie beboki. Co tu jeszcze? Yerba zostaje. Słuchawki biorę. Wszystko jest. Idziemy. Jeszcze trochę zostało. Oh. Tak na szybszym tempie. Fajny trening. Ale nie będę tej kamery tu zostawiał, żeby potem po nią złazić. Jeszcze kawał drogi przede mną pomiędzy skałami.
To co? To zaczynamy. Dziś detektor bardzo spowalniam. Czułość na 90 nie jest przekręcona, bo i tak jest, słyszę, stabilny. Co tu jeszcze zrobimy? Zaraz zobaczymy, jak to będzie, czy jakieś zakłócenia będą gdzieś w okolicy. Sobie najwyżej częstotliwość zmienię. Filtry gruntu na bardzo wolnych oraz statyka bardzo wolna, żeby słyszeć, czy coś gdzieś w skale jest. Dobra, telefon muszę wyłączyć i do boju. No, stroimy detektor. Na skałach ciężko dostroić detektor, jeżeli chodzi o perfekcyjne działanie przy maksymalnych czułościach, ponieważ raz mamy grunt, raz mamy liście, raz mamy skałę, raz mamy glinę, raz mamy drobne kamienie z ziemią. Wszystko to są przy bardzo czułych detektorach zmiany i będziemy to słyszeć. Dlatego maksymalne czułości są dla ludzi, którzy potrafią z tego korzystać. A tu jakiś śmieciur. Albo nie śmieciur. Znaczy nie ma tutaj odłamków. Praktycznie. Może jak na cały wyjazd tutaj przejście znajdę z 5 odłamków, to będzie wszystko. Więc żelazo warto kopać, zobaczyć, czy to jest jakieś stare żelazo, czy nie. Czy aby na pewno to jest żelazo. Dobra, pierwszym sygnałem. Dobra. Pierwszym sygnałem jest... O! Resztka pochewki z noża średniowiecznego. Tak jest. Jakaś złamana, ktoś zgubił pochewkę. Można pomylić z jakimś śmieciem. A jest to pochewka z średniowiecznego noża. Z nożyka. Taki dość charakterystyczny przedmiot. Już chyba widzieliście ostatnio na zamku znalazłem. Kto nie oglądał filmu, niech koniecznie zobaczy. Z zamczyska. Dobra. Leci na GPS-a.
Na skałach nie ma zasady, czy jest zima, czy jest jesień, jeżeli chodzi o śliskość. Te liście zawsze są zdradliwe i trzeba pierońsko uważać, żeby na dupie na dół nie zjechać. Jak kiedyś pojechałem daleko. Jakaś tam taka półka skalna. Jak tam wykrywacza nie włożyć? Ale jak? Z tej strony trzeba będzie. Ślisko trochę. A dzisiaj chwycić ciężko. Pusto. To takie fajne miejsce. Tu mamy jakiś kolor. O! Odznaka! Seminarium. Seminarium ZSP WSE Wrocław. Ogólnopolskie Seminarium. 23 1970 rok. Proszę bardzo. Taka odznaczka. Jaki ładny sygnał. Obstawiam śmiecia. Jakby pod kamieniem byłby ciekawszy, ale jest z boku. No. Jest jakaś pokrywka.
O, jak wskoczyłem, jaka półeczka ładna. Pusta. Śmieciur czy nie śmieciur? Kolorowy. Na stoku. O, 5 zł. Proszę bardzo. Jeszcze jeden sygnał. Był 5, 5 to jeszcze jest. 5 zł i... Ale zobaczcie. O, i dwójka. Ale z parę centymetrów już w tym piasku przeleżało. Zobaczcie, ile naniosło tego. Dobra, to jest 7 zł. Wcześniej było 10 groszy. Co? Uwaga, jeszcze nie ma. I tak. Ściana mi się skończyła. Trzeba tędy wejść. Fajnie by było tutaj gdzieś kamerę położyć i tu wejść, ale potem trzeba po nią wracać. Nie da rady.
Chociaż... Nie wiem. Chociaż... Tu bym zszedł. Tam jest skała. Ale tu są półki skalne, których w życiu jeszcze nie widziałem. Znikąd. Bo to od góry jest. Zobaczymy. Ale to raczej bez łopaty.
Aha, tu są jakieś półki skalne i do nich się idzie zostać gdzieś tam z boku. To zejdę i obejdę to naokoło. Fajnie to wygląda. Nie byłem tu jeszcze. Nie widziałem tego nigdy. Ale tam są wielkie skały. Pięknie tu. Piórko znalazłem. Czy to z kruka? Takie czarne. Oh. A właśnie, bo jeszcze gdzieś się pojechał. No może to znak. Skoczyć na ten jeszcze. Poszukać tego orzełka czarnych orłów. O kurde, jeszcze mi teraz się poślizgnął i spadł, a tam taka przepaść jest. Dupna. Dobra, zobaczę jak do auta dojdę, jak się będę czuł. Czy jechać, czy nie jechać. I witam was w mojej stajence. Niestety musiałem zmienić plany. Schodząc z góry poczułem taki mocny ból w kolanie, przeciążenie po treningach, jeszcze po tym łażeniu po skałach. Więc nie jadę dalej do lasu, muszę chwilę odpocząć, z jakieś półtora dnia, niech się kolano zregeneruje do kolejnych przeciążeń. Teraz siądę sobie w stajence, pouczę się detektorów metali w takim razie. Zrobię sobie yerbę, bo mi się woda skończyła, nie mam kuchenki, coś też muszę wymyśleć. A jak zdążę, to jeszcze skoczę na jakiś piękny zachód słońca. No. Albo może wam opowiem o tych czarnych orłach, które chciałem znaleźć. Może was to zainteresuje. Skąd takie ciśnienie na te czarne orły? Tylko sobie yerby zrobię.
Fajnie świerszcze świerszczą, słyszycie? No, to tak w ekstremalnym skrócie. Mówiąc o emblemacie Czarnych Orłów, czyli jak to sami Niemcy nazywali tych żołnierzy Schwarzadler Regiment, należy wspomnieć o jakby nadaniu tego orzełka, skąd w ogóle się to wzięło. Można to znaleźć w dzienniku rozkazów Ministerstwa Spraw Wojskowych z 29 roku. Ale też w tym roku, w 29 roku miało miejsce bardzo ważne święto 74. Pułku Piechoty. To znaczy dziesięciolecie, jubileusz, dziesięciolecia istnienia tego pułku. I w tym roku, w 29, podczas tego jubileuszu miały miejsce między innymi trzy bardzo ważne wydarzenia. Pierwsze, najważniejsze, to nadanie nowej, właściwej nazwy temu pułkowi. Druga sprawa to przyznanie i wręczenie odznak pułkowych. I trzecia rzecz, w tym 29 roku podczas tego święta pułkowego, tego jubileuszu, to prawo nadania właśnie, nadano prawo noszenia na patkach mundurowych żołnierzom i oficerom 74. Górnośląskiego Pułku Piechoty Orła Śląskiego. Czytając w archiwach można się natknąć na dzienniki rozkazów oraz załączniki do tego i w tychże dokumentach możemy znaleźć następujące informacje. Punkt drugi jednocześnie przyznaje 74. Pułkowi Piechoty prawo noszenia na łapkach kurtki i płaszcza oznaki Orła Śląskiego, złoty oksydowany, według wzoru jak załącznik numer 1. A w załączniku numer 1 do dzienników rozkazów z tego 29 roku też znajdziemy wzór Orła Śląskiego. Orzeł śląski, złoty, oksydowany, umieszczony nad drugim załamaniem wężyka na patce. Odstęp od górnej krawędzi pół centymetra. Na płaszcz ten sam orzeł śląski umieszczony pod odznakami broni w odstępie pół centymetra od tychże w środku. A jeżeli teraz interesuje Was, dlaczego ja tak bardzo szukam tych orzełków 74. Górnośląskiego Pułku Piechoty. No jest tak, że jeżeli się jeździ w jedno miejsce wiele lat, śledzi się ślady jakichś tam działań związanego z Wrześniem, to samoczynnie człowiek, który się tym też pasjonuje, poznaje pewne losy walk, pułku, ludzi itd., itd. I tym bardziej człowieka taka ogarnia chęć znalezienia tego namacalnego dowodu, tego śladu walk 74. Pułku, tego czarnego emblematu Czarnych Orłów. Już nie mówię o odznace pułkowej, których było strasznie mało, ale znalezienie tego orzełka górnośląskiego. To są czasami lata, lata chodzenia. Czasem się to znajduje w ciągu, nie wiem, jednego wyjazdu dwie sztuki można znaleźć. Zobaczcie film Odyna, który ze mną tam pojechał i trafił. Czasami Można, nie wiem, przez 3 wyjazdy trafić po 3 sztuki, a czasami trzeba wiele lat chodzić, żeby coś znaleźć. No ja muszę spakować za niedługo te wszystkie rzeczy, które znalazłem, w tym też te orzełki czarnych orłów i zawieźć je do muzeum w Złotym Potoku. Tam będziecie mogli je oglądać. Chyba będę musiał wam <laughs> nagrać film, jak pakuję te rzeczy. To będziecie widzieli ostatnie moje znaleziska, tak jakby w jednym zbiorczym filmie, oraz gdzie je zawiozę i gdzie będą prezentowane. I tam też bardzo chciałbym się spotkać z Adamem Kurusem, który ma przeogromną wiedzę na temat działań między innymi tego oddziału wydzielonego Lubliniec 74. Pułku Piechoty. Zresztą już 2 odcinki były nagrane, tutaj możecie posłuchać o potężnej i bardzo ciekawej, posłuchać potężnej wiedzy Adama i posłuchać o bardzo ciekawej historii, którą opowiada. No. Także dziękuję wam, a ja jeszcze się dzisiaj gdzie zbieram na zachód słońca, jak zdążę. Zapraszam. Klocek drzewiany z budowy mi został taki lekko suchawy. Zrobiłem tutaj 2 otwory, tutaj nawierciłem z 4, jak tam wyszły. No i co? Da się na tym coś ugotować? Na takim anifachowym piecyku? Czy nie da się? Trzeba trochę kory brzozowej tutaj wrypać do środka i trochę drobiazgów i zobaczymy, czy piecyk wystartuje. Yerby potrzebuje, trzeba coś ugrzać. Najpierw trzeba coś tu delikatnie zajarać.
Centrum Detektorysty na www.sklep.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.